Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul z Pepco. Musiałam tam podjechać po jedną rzecz i okazało się, że jest mnóstwo hitów i pomyślałam, że się z Wami tym podzielę. Tym bardziej, że wszyscy lubimy Pepco, nie tylko Pepco oczywiście. Chciałabym Wam pokazać bardzo fajną kolekcję. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to widzieliście, bo często Wam robię takie przeglądy i ostatnio właśnie jak byłam w Pepco, to robiłam Wam taki przegląd z Pepco. Także jeżeli nie śledzicie mnie na Instagramie, to serdecznie Was zapraszam, potem pokazuję Wam te rzeczy, których nie pokazuję na YouTubie. No i jestem aktywna częściej niż na YouTubie. Pierwsza rzecz to taka piękna osłonka w idealnym miętowo-zielonym kolorze. To jest taki przygaszony zielony, miętowo-zielony. Ta kolekcja się nazywa Natural Green Collection. Osłonka kosztowała 20 zł. Akurat uważam, że jest idealna do ziół. Można też kupić taką osłonkę i kupić jakiś kwiatek i komuś w prezencie wręczyć. I ona ma wymiary 15 na 15 na 12 i 3. I ona nie ma dziurki, co mi się na przykład osobiście bardzo podoba, bo tak jak mówię, właśnie można wsadzić jakiś kwiatek, jakieś tam zioła, podlać je i się nie przejmować niczym. No i kolor jest cudny. Na tym przeglądzie na Instagramie pokazywałam Wam wiele innych rzeczy, typu talerze, kubki, ścierki, takie podkładki, pudełka. Naprawdę są piękne rzeczy, więc warto jest się wybrać, jeżeli chcecie coś tam sobie pozmieniać w domu w fajnych cenach, kupić jakieś akcesoria, które sprawią, że coś tam się zadzieje. To myślę, że to jest dobry krok. Ja jestem zakochana absolutnie w tej osłonce, bardzo mi się podoba. No i tak jak mówię, 20 zł to myślę, że całkiem spoko cena. Kolejna rzecz, którą kupiłam, to wieszaki i wierzcie lub nie, ale nigdy w sumie wieszaków z Pepco nie miałam. Te kosztowały 12 zł, czyli złoty 20 za jedną sztukę, bo jest ich tutaj 10. I one są bardzo fajnie wykonane, to znaczy są z takiego materiału, który sprawia, że delikatne tkaniny się nie będą ślizgały. Jakieś tam takie, wiecie, koszulki, bluzeczki jedwabne i nie tylko. Są takie cienkie, co na pewno pomaga w organizacji szafy, bo więcej rzeczy możemy zmieścić. Ja na przykład osobiście lubię mieć większość rzeczy na wieszakach niż poukładane, więc dla mnie taka opcja jest wygodna. No i były szare, były takie właśnie zielone, miętowo-zielone, były czarne i były także zamszowe, tylko było ich mniej, chyba 5 sztuk właśnie, albo 4 sztuki. Ja zdecydowałam się na to, wydaje mi się, że one są spoko i takie cienkie, wygodne, więcej można zorganizować w szafie, zmieścić. Następna rzecz to właśnie te podkłady, po które w sumie zawsze jeżdżę do Pepco. One są akurat pakowane, tak jak ja tutaj wzięłam, po 8 i wydaje mi się, że po 30. Akurat po 30 nie było tym razem, bo ja zawsze biorę większe i one mi się świetnie sprawdzają do klatki świnek, bo ja mam świnki morskie, <laughs> jeżeli nie wiecie. I też moja koleżanka ma psa, takiego małego, i powiedziała, że też super, rewelacyjnie to tam jej gra i buczy, jak używa tych podkładów, także polecam Wam serdecznie. One kosztują 8 zł, czyli to jest złotówka za podkład. Myślę, że taka w miarę najtańsza opcja. W Rossmannie są też te podkłady No w innych drogeriach, sklepach można znaleźć, oczywiście w zoologicznych, ale ta cena jest zupełnie inna i one są droższe, więc warto, polecam. W Pepco, jeżeli chodzi o artykuły do szkoły, to wiecie co, tak dużo jeszcze ich nie ma. Myślę, że ten boom back to school będzie prawdopodobnie w drugiej połowie sierpnia. Znaczy już się pojawiają te rzeczy, ale jeszcze chwilę trzeba poczekać. Ja tylko się zdecydowałam na naklejki, bo one kosztowały 3 zł. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobra cena w tych czasach na naklejki. Były różne i dla chłopców, dla dziewczynek jakieś dinozaury, takie wiecie, samochody były, kotki, pieski. Tutaj mam i takie muzyczne, takie bardziej nastolatkowe rzeczy. Więc wydaje mi się, że jest to całkiem spoko deal. To też może być dodatek do prezentu, tak jak zawsze Wam wspominam. Kolejna rzecz to coś, co jak jestem w Pepco, zawsze kupuję, a ostatnio w ogóle tego nie mogłam spotkać i okazało się, że tym razem była świeża dostawa, bo jak ostatnim razem Wam nagrywałam film z Pepco, to był ten filmik z artykułami Barbie i nie było w ogóle kapci, a tym razem się pojawiły. Te kapcie są ekstra, ja je bardzo lubię, bardzo często je kupuję w Pepco, one kosztują 10 zł. Kiedyś chyba kosztowały, znaczy całkiem niedawno kosztowały 9, tak mi się wydaje. Jak jest sezon się zaczyna, jak już jest chłodniej, to jest więcej tych kapci, więcej wzorów. Natomiast tutaj był tylko taki jeden i zdecydowałam się właśnie go wziąć, bo wiem, że one naprawdę się zużywają i warto jest je mieć po prostu. I też nie ma ich zawsze, znaczy przynajmniej ja nie jestem w stanie zawsze trafić. Także jestem zadowolona i tak jak mówię, no to wszystko zależy, jakie lubicie kapcie, ale ja uważam, że one są w bardzo dobrej cenie. Takie kapcie są też na pewno, kiedyś były w Tesco, jak jeszcze było Tesco. Wydaje mi się, że bywają w Auchan. Może w Carrefourze też bywają, chociaż ja tam się nigdy nie zapuszczałam na ten dział, ale jeszcze wiecie co, gdzie one są? Chyba w Kiku, tak mi się wydaje, że widziałam kiedyś takie w Kiku. Natomiast w Pepco to są takie pewniaki, na pewno one są w stałym asortymencie, nie zawsze są dostępne jakieś tam rozmiary, ale to wystarczy chwilę poczekać i oni je wykładają ponownie. Bardzo fajna rzecz w Pepco, którą Wam często polecam, tak mi się wydaje, że mówiłam już o tym nieraz, to są leginsy. Leginsy są w bardzo dobrej cenie, bo one kosztują 10 zł. Mają całkiem spoko materiał <clears throat> i całkiem spoko się piorą, bo to z tymi ubraniami z Pepco różnie bywa, ale generalnie ja uważam, że te ubrania dla dzieci są naprawdę bardzo dobre, bardzo dobrej jakości. Akurat ja widziałam dzisiaj tylko czarne. Oczywiście na tym dziale młodszych dzieci są i różowe, i kwiatki i tak dalej, są takie komplety, są zestawy po 3, wtedy wychodzi taniej. Natomiast akurat jeżeli chodzi o takie luźne, to widziałam tylko czarne i uważam, że one są super, one też są super dla nas, bo to nie musi być dla dzieci, to jest akurat 164, tam na tym dziale młodzieżowym, tak zwanym w Pepco jest chyba, wydaje mi się, do 1,75 m, 1,70 m plus jakoś tak, więc można się zaopatrzyć, 10 zł. Więc myślę, że to też warto tam się zapuścić.
No i tak, nie mogłam się powstrzymać, musiałam to wziąć, ale zacznę od tej jednej rzeczy, która mi się tak spodobała. Słuchajcie, to zupełnie nie wygląda jak z Pepco. To jest taka tkanina, która w dotyku jest super mięciutka. Kosztowała 25 zł ta taka bluzeczka, żakiecik, narzutka, nie wiem, ma dżety, więc jest bardzo wygodna przede wszystkim dla mamy. Jest piękna, o matko, nie mogę, zobaczcie na to. No, wygląda to jak z jakiejś Zary czy Petit Bateau. Wydaje mi się, że to jest piękne. I jeszcze 25 zł również. Tęcza i taki kotek, bardzo słodkie, bardzo fajne. Oczywiście to jest 100% bawełna. Super ekstra sprawa. Do tego także taka mała czapeczka. Czapeczka kosztowała 6 zł. Zobaczcie na ten kolor, na te uszka. No super, little flower, mały kwiatuszek. I były też ciemnoszare, białe były, ale one już nie miały takiego napisu, to był po prostu trochę inny wzór i stwierdziłam, że no, ta czapka jest tak piękna, że muszę ją kupić. Oczywiście jestem taką ciocią, która zawsze kupuje, jak widzi coś słodkiego, bo nie mogę się powstrzymać. Na dziale damskim były bardzo fajne skarpetki, one mi się wyjątkowo spodobały, w ogóle dobór kolorów. Kosztowały 10 zł, czyli 3,33 za sztukę. Mamy trzy pary, czyli beżowy, biały i taki brązowy. Myślę, że to jest w ogóle fajna sprawa, wiecie co, do trampek, do takich butów trochę wyższych, takich do kostki i ta falbaneczka wystaje, to też fajnie wygląda. Nie wiem, czy takie skarpetki lubicie, one są teraz bardzo modne, albo takie, albo takie wyższe skarpetki, znaczy modne, jeżeli można w ogóle powiedzieć, że skarpetki są modne. I ostatnia rzecz z tych moich zakupów dzisiejszych to taka szpatułka. Ja w sumie najwięcej tych łyżek, szpatułek, takich drewnianych dodatków mam z Pepco, bo one są w super cenie, ona kosztowała złoty 50. Były też takie zestawy, ale ja ich dość sporo mam i po jakimś czasie po prostu one mi się zużywają. Dokupuję i właśnie z Pepco mam ich najwięcej. Fajnie, że to się tak łatwo odrywa i one uważam, że są niczemu nie odstępujące od tych droższych sklepów. No, normalna taka szpatułka. Przedostatnim razem, kiedy nagrywałam Wam haul z Pepco, pokazywałam Wam bardzo dużo fajnych rzeczy dla maluszków, właśnie ubranek i oszalałam, bo ja jestem taką ciocią, tak jak wspominałam, że ja po prostu muszę rozpieszczać te wszystkie swoje dzieciaczki, więc nie mogłam się powstrzymać i dzisiaj też weszłam, ale na chwilę weszłam i tak sobie pomyślałam, bo jeszcze nie miałam okazji dać tych ubranek, tak sobie pomyślałam, że na przykład do tego żakietu świetnie będzie pasował ten zestaw, który ostatnio wzięłam. Zobaczcie.
Piękne, co? Po prostu obłęd. To jest też 74. Zobaczcie, do tych spodenek na przykład nawet takie dwa kolory. Albo do tych leginsików. Też będzie fajnie wyglądało. Czy pod takiego bodziaka. Czy te leginsy nawet też takie... O, zobaczcie na to. Czy do tej sukieneczki. To już w ogóle podepnę to. Bardzo szybko to się odpina, tak łatwo się zakłada. Zobaczcie na ten zestawik. No idealne, co? <laughs> Bomba. A to też jest dwuczęściowe, więc można spokojnie zdjąć tą spódniczkę i założyć do jakiejś innej bluzy. O, na przykład do takiej. Zobaczcie. Czad. Czad. Obłęd. Piękne mają rzeczy. Kochani, to byłoby tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że się Wam do czegoś przydał. Koniecznie dajcie znać, co Wy kupujecie w Pepco, co polecacie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za Wasz czas i Wasze komentarze. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa! Hej!